Halo, halo, witamy ponownie w grze Avatar Frontiers of Pandora. Udało się rekordową liczbę baz w poprzednim odcinku zdobyć. Po cztery, jeśli dobrze liczę, ale ja z matematyki to nigdy za dobry nie byłem. Ale no tu jest jeden dowód, jedna baza zniszczona, proszę bardzo.
Mhm.
Był wybuch, był wybuch, także ja bym to zaliczył. E, a teraz no niestety mniej przyjemne rzeczy, bo trzeba ich uratować Priję.
Niestety.
No ale
Jeżeli oczywiście tym razem uda nam się tam dotrzeć.
no zobaczę, czy nie ma jakichś ciekawszych rzeczy po drodze, nie wiem, baza na przykład jakaś do zdobycia czy coś. No teoretycznie jest.
E, To masz, to masz cały czas zaznaczone tam, gdzie mamy się udać, tak?
Ta, ta, no. To obok jest baza.
No a ta baza wygląda na sporą. Ja bym chyba jej na razie darował.
No dobra.
Tym bardziej, że może się okazać, że to właśnie tą bazę mamy zaatakować.
Okej. O, tu mamy jakąś, jakieś zebranie.
Zebranie?
Zebranie panów mechów. O, ja padnę. O, ja padnę.
Aha, to tutaj jesteś, tak? No i już po strachu.
Wyrwałeś chłopa z siedzeniem razem, tak?
Jakieś fajne fanty mieli ze sobą?
No ja miałem modyfikację pasa jakąś znalazłem.
No jest. Nie, to jest opaska. Przynajmniej dla mnie.
Dobra. Ja bym skorzystał z furii.
Korzystaj.
Ty, ona te muchy zjada.
Myślisz?
No, bo do, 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 doszło jej troszeczkę energii.
Mój normalnie rybki. Mój jest normalny, porządny ikran, dobrze wychowany.
Dobra, lecimy na rybki, furia, żeby się z nas nie śmiali.
Fuj, nie chcę.
No, zjadła.
Chyba jesteśmy blisko.
czterysta metrów.
Mhm. To jakaś baza. Co to jest?
No właśnie, placówka.
Są tu przeciwnicy? Nie, są stwory wielkie.
Są przeciwnicy. A nie, to nasi.
Fajnie, a mi się strzały w kluczowym momencie skończyły.
No matko, ona tu je, ona tu stoi. Ja myślałem, że jej życiu zagraża jakieś niebezpieczeństwo. A jej nic nie jest.
Nie porwali je jednak?
Nie.
To czemu mówisz, że porwali? Czekaj, bo ja się zgubiłem w sumie.
Nie wiem, może źle zrozumiałem, ale niestety tu jest, jest cała i zdrowa.
Wszystkie ręce ma?
No, niestety tak.
No rzeczywiście, wygląda jakby...
Thank God you're here. Unka flew by and drew the security team away, but they could be back any minute.
jak okaz zdrowia.
We've got to work quickly. I need to know what the R D A... Uh, no.
Are you okay? You look pale.
Am I okay? I'm in the wild, in an R D A base, and I'm kinda hyperventilating. How do you do this all the time?
Out here is where I'm meant to be. What do you need?
If I can get access to this system, I can run some scans and dig through the R D A's reports. You're getting good at hacking, right?
I can use my S I D to find unsecure terminals.
Perfect. I need personnel data with the right clearance, okay?
Okej. Czyli co mamy zrobić? Bo powiedziałem okej, ale w sumie...
No w sumie to... W sumie to nie wiem, szczerze.
A mamy pozaznaczone jakieś terminale, musimy poszukać.
Dobra, no to dawaj.
No labirynt znowu.
Plus jest taki, że nic, nikt, nikt nas tu nie zaatakuje. Jesteśmy wśród swoich.
No ale niestety jest tu też Priya, nie?
Priya, I've just sent you some of the personnel roster. Is that useful?
You bet. I need to identify someone with authorization to run the scanners. Keep looking for stuff like biometrics and credentials.
Dobra, tu jest następne coś do przeszukania.
Priya, you said biometrics? I think I've got that.
Perfect. I just need to find someone with the right access.
Czyli to nie jest tak, że możemy akurat trafić, tylko musimy prze przebrnąć przez wszystkie elementy tej gierki.
Nie wiesz, nie wiesz, nie, spra- nie sprawdziłeś w innej kolejności na razie, więc... Ale najprawdopodobniej tak. Pogoda się popsuła. Trzeba będzie wracać do domu.
I found a science officer's credentials, I think. Sending now.
Bingo! I can put together an access profile now.
Who's Bingo?
What? <laughs> No, it's like a saying. I'll explain later. Just get back here.
Czyli mówisz, że nasza postać będzie toczyła zacięty pojedynek z Priją od tytułu Pana Roku, tak?
Tak. Ależ ci niebiescy są słodko naiwni.
Mm.
Mi się rozpadało jeszcze znowu.
Tak, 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 tak.
Chodź, tu jest ta niebieska.
Jestem. To ja jestem niebieski.
E, fioletowa, przepraszam.
So, the R D A are drilling at lots of new sites. Mercer's plan is pretty genius in a kill everything kind of way. I'm running a full oil toxicology analysis and mapping the quake damage, but it's gonna take a while.
Don't worry, your friends are keeping watch.
And I'm super grateful.
I'll shut down the drilling teams.
Cool, cool. I'll see what else I can dig out of this database. I... I'm sorry. I really wish we'd never come here. Humans, I mean.
It's too late to change that. But we can do some good now.
As soon as I know anything, I'll radio. Be safe.
Czy niestety będzie się z nami dalej kontaktować.
Niestety tak.
Boczące sosny. Tutaj. Po drodze mamy tą bazę, no to ja bym ją napadł już. To już się tak nasuwa.
No skoro tak mówisz. Jak trzeba, to trzeba, no. Co poradzisz?
Przydałby mi się jakiś dapofet. O, jest tu. Dobrze się bawisz tam, z tego co słyszę.
Skakuj na przesiadkę. Słychać strzały,
W jedenastej minucie słychać strzały.
ale chyba na górze. Także nie chcę cię martwić, ale idę sam. Oj, pełno ludzi tu jest.
Wahoo!
O, jesteś już też.
Tak.
Jak się tu dostałeś?
Speedrunem. Dobra, ale to nie była ta baza.
Nie. Ale zwykle są jakieś fanty, a tutaj nic nie ma ciekawego.
No, są dwie skrzynie. Ja znalazłem partyzancką kamizelkę. No chyba jest...
Gdzie to znam? Aha, tu coś jest.
No chyba to jest słabsze niż... Nie, lepsze. O. To będzie raczej znów e, potrzebny tutaj speedrun z łapaniem... E...
Możemy spróbować teraz y, nie e, spowodować alarmu.
Another gas extraction facility.
Nie wywołać alarmu, to chciałem powiedzieć.
Start the festivities by taking out the towers and the gas storage facility.
Już panów denerwujesz?
I should eat first.
Czy udało ci się nie zaalarmować nikogo?
Wydaje mi się, że położyłem go nie wzbudzając podejrzeń.
This is the longest shift of my life.
Tak, jak na razie tak. Ale tu ktoś jest zaraz.
I killed so many today, I lost count.
Słychać. A, na górze.
Ty już się zajmij.
How's it keep getting worse, huh? Quiet here. Yeah. When I signed up for this detail, I thought it'd be more fun.
I feel like it's never-ending log zone.
Change the record, will ya?
Think I heard something.
Wy, wykrył mnie chyba, wykrył mnie chyba.
Can't believe we're getting paid to Pandora.
Patrz, czy nie pojawia się ikonka z alarmem.
Niestety długo mnie nie zauważali, ale teraz już widzą. Jest ikonka alarmu.
Ojej, jest pełno ikonek alarmu. A ja padłem. Chyba się nie udało, chyba się nie udało. Widzisz, tu jest znowu ten drań z miotaczem. Leciała duża, duża dostawa przeciwników.
Ty już żyjesz?
Tak, tak, tak.
I've got nothing so far.
Powiem ci, znalazłem rocket launcher. I jest to satysfakcjonujące.
Już? Tak szybko?
No.
No proszę.
Moving out to rendezvous point.
Copy that. Samson one four is in the air.
Kiedyś się nam uda. Kiedyś zdobędziemy bazę. Bez
Nie wiem.
alarmu.
Długo się udawało, nie wiem co ich... Chyba jak przekręci, jak pociągnąłem pierwszą dźwignię, to jakby pojawił się jakiś wybuch i to ich zaalarmowało.
Możliwe. Tak, bo rzeczywiście przez jakiś czas...
They didn't leave much behind. Should have been quieter.
O, naramiennik zielarza sto czterdzieści cztery. No to jak na niewiele z-, zostawionych.
Tak, tak, tak. Wydaje się, że mają tu dużo fantów. Nie wszystko się zmieściło tam do helikopterów.
Dobra, tu mamy jeszcze jakiś grafik dyżurów.
Oh.
No i tyle. Tutaj mamy misję główną, no to idziemy za nią. To jest półtora kilometra.
No, lecimy.
Tak, chcesz lecieć?
Znaczy, lecimy, lecimy z buta, albo lecimy z ptaka, jak wolisz.
No to podejmij decyzję, no.
Półtora kilometra to szkoda. Szkoda znowu karmić ekrany. Ale splą-, splądrowałeś tu wszystko?
Zazdrościsz im? Tak. Wydaje mi się, że tak.
Tam, gdzie idziemy, to trzeba, też chyba mamy jakąś y, bazę napotkać. Nie przypadkiem? Co ty się tak chowasz? Skoczył na stół, jakby mysz przyszła.
Thank you for these gifts.
Ja mięso tutaj zbieram. O, bo...
Powiem ci, roślinność wygląda tutaj pięknie, ale...
Boleśnie.
Ale boleśnie.
Priya, I'm approaching the fissure just to the north of you. What should I do?
Right. There's an R D A clearing team there. Stop them before they can set up a drill.
I can do that.
Good. And according to the security reports, there's a Thanator and her cub there. She's protecting her territory.
And her young. They're very dangerous, but I'll try and keep them safe.
Czyli nie możemy zabić tego Thanatora. Jak coś.
Mhm.
Ale jest to zadanie opcjonalne.
Potrzebuję pomocy. Uda ci się?
Tak, zaraz.
Priya, I stopped the R D A, and I had help. The teeth and claws of the forest.
Gotta love those teeth and claws. I mean, sometimes, from a distance.
Now I'm gonna destroy this whole site. The R D A won't use it again.
Czyli udało się bez e, uszkodzenia
Chyba tak.
zwierzyny, tak?
Chyba tak. Nie wiem, nie próbowałem nawet szczerze, natomiast...
Priya, I'm done here. How's the testing going?
The oil toxicology is about as bad as expected. I'm still waiting for the full underground imaging. The payload went deep, deeper than this oil seam. There's something really fishy about it.
If you work it out, let me know.
I hope you're not tired yet. There's movement at a fissure in the Kinglor Forest. It looks like they've deployed mapping probes. They're looking for something underground. It's cool tech, but really toxic. Kicks up a lot of pollution.
I'll disable them.
Good. But before you do, send me the data they found. The R D A are up to something. And I need all the info I can get to work it out.
No dobrze, czyli wiemy, że czeka nas wyprawa do lasu Kinglor z powrotem.
Ciekawe, co oni knują.
No. Także będziemy musieli odwiedzić Sondę Czary, ale myślę, że to już w kolejnym odcinku. To jest świetny moment, żeby się na chwilę zatrzymać i, i odpocząć troszeczkę od atakowania baz, atakowania sond i od Pri przede wszystkim odpocząć trochę na chwilę.
Przede wszystkim, przede wszystkim.
Przede wszystkim od niej. No więc na chwilkę was e, e, wstrzymamy w historii i zapraszamy oczywiście do kolejnego odcinka, który już e, jutro, także trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć.